Siemano, widzowie, strony Marcinator, znowu Jarek, w ogóle jest Pyro Gang ekipa, proszę państwa, witajcie się tu, witajcie.
Siema. Elo.
Zobaczcie.
Witamy serdecznie, oczywiście, oczywiście w...
Nikt nie pytał, każdy wiedział, że tego potrzebuje, czy jakoś tak jak to leciało, jak to leciało?
Nikt nie pytał, każdy potrzebował.
Dokładnie tak! Wielki test głów smoka. Od stycznia do grudnia.
Słuchajcie.
Piszcie, kiedy macie urodziny, to wtedy będzie odpalona wasza wyrzutnia w te urodziny i patrzcie, jakie macie. Odcinek będzie podzielony na miesiące. Tak, dokładnie tak. A jeżeli nie ma tej wyrzutni tam, no to znaczy, że macie pecha. Jarek, co tam?
No powiem ci, że zajebiście dostaliśmy do testu z Fajerwerki Shop.
Znaczy się nie urodziliście.
Tak.
Tam są też kolejne wyrzutnie do testu, ale ogólnie dzisiaj mówimy o tym, oczywiście dostępny na Fajerwerki Shop.
Ale dzisiaj mówimy o tym.
Z kodem PyroGang macie zniżkę. Także testujemy dla was, bo po prostu jest mało filmików, a chcemy wypromować tą...
Nowa partia. Po prostu.
Tak, chcemy wyp- wypromować tą Pyromorawię, ponieważ Michał, co robi Michał? Ściąga Pyromorawię do Polski. I jak ktoś jest zainteresowany zakupami hurtowymi, to także zapraszamy na stronę interne- internetową, tam jest kontakt do Michała. W sprawie Pyromorawii można kupić y, oczywiście w hurcie.
Więc mamy January, February, December, Zari, nie wiem co znaczy November, April, October, Maj, rok, August, Mars.
I, i strasznie ciekawi nas ta wyrzutnia.
Ale Jarek, zabieraj, bo to nie o tym odcinek.
Ja wiem, ale ogólnie ta.
No dobra, pokaż no. Dobra, jeszcze taka trzydzieści osiem milimetrów.
Tak.
Te, będziemy testować. Będzie filmik wszystkich na raz i będą filmiki osobno.
Tak. I oczywiście zapraszamy do linku w opisie na dole. Tam macie e, w sensie opis wszystkich social naszych medii, gdzie serdecznie was zapraszamy, widzowie.
Tak.
No i co, widzowie, napiszcie w komentarzu, którą byście chcieli pierwszą na kanale Marcinatora.
Lecimy z testem, na razie. Styczeń. Głowa smoka, ty styczeń. Z kolejną. Luty.
Luty.
Smok luty. Idzie luty, podkuj buty.
Co teraz? Marzec! Smok marzec.
Kurwa. Marzec wygrywa jak na razie, nie?
Ty, mina z kraklingiem.
Kwiecień.
Teraz? Maj.
No jeszcze nie tak, jeszcze połowa. Maj. Pień. Sierpień.
Wrzesień moja. <laughs> Zaraz zobaczymy, zaraz mnie podsumujesz.
No. Gotowi!
Październik i silent, tak jak Abes mówił. <laughs> Dużo cracklingu, dla fanów cracklingu.
Listopad.
Coś tam jedzie. Nie rok, tak?
Tak.